Cóż, jest przedwojenną arystokratką, oszałamiającą starszą panią. Choć ma prawie 80 lat, gdyby usłyszała, że mówię o niej starsza pani, miałabym się spyszna. Dlatego tak tylko państwu szczerze o tym opowiadam. No dobrze, ma prawie 80 lat, ale jeśli myślicie, że z czymś sobie nie poradzi, to bardzo się mylicie. Nie ma dla niej rzeczy niemożliwych, nie ma dla niej rzeczy niewykonalnych. Jeśli powiem Państwu, że doskonale radzi sobie nawet ze służbą zdrowia, czy mi uwierzycie? Nie uwierzycie? No jasne, nie znacie jeszcze mojej bohaterki. Kim jest? Ach, to autorka bestsellerów, bywalczyni teatrów stołecznych i nie tylko, wielbicielka zwierząt, a szczególnie pewnej trójkolorowej kotki. Największą jej pasją są skoki narciarskie. Największym idolem król tych skoków, pan Adam, do którego wybiera się nawet z wizytą. Powiem wam, w tajemnicy oczywiście, że pani Eustaszyna tak naprawdę ma na imię Jadwiga. Ale przecież Jadźki, Kaśki, Maryśki to takie gminne, nieprawdaż? Mało arystokratyczne. Dalej, skoro w tajemnicy, zdradzę jeszcze, że z jakiegoś powodu pod koniec książki pani Eustaszyna powraca do swojego prawdziwego imienia. Powód? O nie, za dużo chcielibyście wiedzieć. Ludzie kochani, ona nie może czegoś takiego przyznać, bowiem nie ma dla niej rzeczy niemożliwych i nie ma dla niej rzeczy niewykonalnych. Jakiś przykład? No proszę bardzo, choćby wspomniana służba zdrowia. Trudna sprawa? No cóż, trzeba znaleźć kogoś, kto pomoże. Kogo? No <laughs> dziwne pytanie, kogoś najważniejszego. A kto jest najważniejszy? Minister zdrowia, oczywiście. A później siostra oddziałowa, to chyba jasne. Remont łazienki i kuchni, zakupy wyspecjalizowanego sprzętu, obrót nieruchomościami. To wszystko są sprawy, które załatwia się. A wiecie jak? Trzeba tylko znaleźć odpowiedniego fachowca i tyle. Poza tym to wszystko drobiazgi dla naszej bohaterki. Najważniejszym zadaniem jest dla niej organizowanie jestestwa jej męża, co już teraz jest nieco łatwiejsze niż kiedyś. I bratanicy tego męża, co już teraz jest nieco trudniejsze niż kiedyś, bo dla męża trzeba zorganizować tylko odpowiednią opiekę lekarską, ale dla bratanicy Trudna sprawa, trzeba znaleźć odpowiedniego męża. I powiem wam, tak między nami, że pani Eustaszyna znajduje. Wspaniałego, ba, najwspanialszego. Ale jeden już przecież jest. Bardzo kocha swoje miasto i nie wyobraża sobie, żeby można było mieszkać gdzie indziej, choćby to było kilkanaście kilometrów od centrum. Nawet prawa strona Wisły, choć to ta gorsza Warszawa, to jednak Warszawa. A ulubione miejsce poza stolicą, Trójmiasto bez wątpienia i bez wątpienia w porze jarmarku dominikańskiego. Ale są też miejsca, powiem tak Państwu w tajemnicy, których nasza bohaterka nie lubi, ba, nie cierpi wręcz. To wielkie galerie handlowe. A tak, i już. Owszem, poza przyjaciółkami jeszcze z lat szkolnych, a owszem, są takie, jest też jedna przyjaciółka szczególna. To pani Oleńka, sąsiadka. Mieszkają obok siebie ponad 30 lat. Znają się, lubią, wiedzą o sobie bardzo dużo, a jednak nie wszystko, bo któregoś dnia pani Eustaszyna raptem dowiaduje się, że pani Oleńka pisze książkę. No więc ona, Eustaszyna, nie może być gorsza. Dopisuje swój rozdział, nadaje książce tytuł i staje się współautorką bestsellera. No dobrze, trochę już wiemy o pani Eustaszynie, prawda? Chcą Państwo wiedzieć więcej? Na przykład, co wspólnego ma kupiec wenecki Szekspira z pewną ważną decyzją, jaką musi podjąć bratanica męża naszej bohaterki? Jaką rolę w opowieści odegrała pewna szczególna mazurska sosna? A dlaczego schab obsypuje się majerankiem dopiero po upieczeniu? Co to są papardelle i co można kupić na jarmarku dominikańskim? Co wspólnego ma Adam Małysz z pewnym zabiegiem wycięcia pęcherzyka żółciowego? Kto to Neska, Trojka, Burka i Czarna? Ach, przestaję już pytać. Sami zajrzyjcie do mieszkań naszych bohaterów i pobawcie się razem z nimi. Dziękuję.